Minęło już trochę czasu od debiutu zaktualizowanej wersji gry Monoposto, a zatem Monoposto dwa tysiące dwadzieścia pięć. I oto jest w całej swej okazałości i po kilku przejechanych wyścigach, których skróty można zobaczyć na moim kanale, mogę stwierdzić, że w tym momencie potrafię już wydać werdykt na temat tej gry. Spróbuję teraz się z tym zmierzyć. Oczywiście wita nas zupełnie nowe menu, w którym widzimy trzy bolidy, takie jak akurat sobie ustawiliśmy. Jeżeli byśmy inaczej ustawili nasze teamy, to tutaj zamiast Ferrari, Mercedesa i Red Bulla byłyby na przykład Sauber, Racing Bulls i Haas. Ale te wizualia to tylko część zmian, jakich dokonał Marco Pesce. Przede wszystkim po raz pierwszy w historii możemy się przełączyć pomiędzy wersjami gry. Klikając na przycisk w lewym dolnym rogu ekranu, przenosimy się do wersji dwa tysiące dwadzieścia cztery. Niestety w tym momencie jest to wersja dosyć okrojona i z zupełnie innym menu niż oryginalnie. Oferuje nam rozegranie pojedynczego, szybkiego wyścigu oraz rozegranie mistrzostw i każda z tych opcji ma zapisane nasze bolidy, naszych kierowców i wszystkie dane, jakie mieliśmy tutaj uzupełnione. Niestety, jeżeli chcemy jednak grać w wersję dwa tysiące dwadzieścia pięć, a wcześniej mieliśmy zainstalowaną dwa tysiące dwadzieścia cztery, czeka nas ogromnie żmudna praca uzupełniania wszystkich nowych danych. Tak musiałem zrobić, kiedy przygotowywałem nowe opisy kierowców, wszystkie ich dane oraz również malowania bolidów. A tutaj trzeba stwierdzić, że bolidy zmieniły się na plus. Wszystkie mają zupełnie nowy model, to znaczy jest to samochód bardziej zbliżony do tego, co widzimy na prawdziwych torach Formuły jeden. Widzimy bardziej szczegółowy model z większą ilością detali, z bardziej rozbudowanym przednim skrzydłem, lepszymi sekcjami bocznymi i ogólnie bardziej dopracowany. Z tego, co zauważyłem, bolidy nie są jednak zróżnicowane pod względem nadwozia i malowania są jedyną różnicą, natomiast sam kształt nadwozia nie różni się już tutaj w zależności od teamu. Oczywiście mamy wszystkie dziesięć obecnych zespołów i miejsce na jedenasty własny zespół bądź na Cadillaca za rok.
Możemy również wybrać naszych kierowców i pod tym względem również nic się nie zmieniło. Kask i kombinezon możemy dowolnie dopasowywać do naszych preferencji. Kiedy wejdziemy w mistrzostwa, również nie mamy zbyt wielu zmian. Najbardziej widoczną na pierwszy rzut oka są rezultaty wyścigu, w których możemy obejrzeć przebieg całego sezonu, ale jak widzimy u mnie dzieje się to dopiero od piątego wyścigu, ponieważ wcześniej tej opcji po prostu nie było. Marco Pesce wprowadził wielką aktualizację na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, ale pojawiło się też kilka łatek, które naprawiały błędy i różne inne mniejsze detale. Najwięcej zmian widzimy za to w samej zawartości gry. Oprócz dwudziestu czterech poprzednich torów, które widzieliśmy w wersji dwa tysiące dwudziestego czwartego, mamy teraz dodanych dziesięć nowych lokalizacji. Pierwszą z nich jest tor w Portugalii, następnie mamy również Niemcy, Malezję, tor w Turcji, w Toskanii, jak możemy się domyślać, jest to odwzorowanie Mugello, tor w Europie, do końca nie wiem jaki to jest tor, Illinois i tutaj też mam wątpliwości, Francja to podobno jest, y, trudno powiedzieć właśnie czy to jest Magny-Cours, czy to jest Paul Ricard, podobno Magny-Cours. Andaluzja to będzie jakiś wyścig w Hiszpanii, może Jerez. South Africa to będzie Kyalami. Powracając jednak do tego wyścigu w Europie, mm, chodziły słuchy, że ten wyścig to odwzorowanie nitki toru w Soczi, a więc bardzo możliwe, że pod tym płaszczykiem kryje się właśnie tor w Soczi. Wybierzemy sobie właśnie ten wyścig i postaramy się przejechać kilka metrów. Zobaczymy, czy wizualnie w samym wyścigu coś, cokolwiek uległo zmianie. Widzimy zmienione bolidy, bardziej masywne przednie skrzydła i ogólnie oprócz tego zbyt wielu zmian nie ma. Jak widzimy, wizualnie nie zmieniło się wiele, ale są drobiazgi, na które warto zwrócić uwagę. Między innymi pojawił się podczas wyścigów helikopter, który filmuje trasę, a także na torach ulicznych zniknął żwir. Widzimy też, że Marco Pesce dodał możliwość ustawiania własnych sponsorów. Jeśli chodzi o trasę, jeśli chodzi o tory, możemy dodać Pirelli czy innych, y, sponsorów, którzy występują w prawdziwym świecie. Widzimy zatem Louis Vuitton czy innych producentów, którzy pojawiają się w prawdziwej Formule jeden.
A teraz zobaczymy, jak wygląda tor w Portugalii z jego niesamowitymi zmianami poziomu i przy okazji zobaczymy, jak wygląda nowa kamera, ponieważ tutaj jest delikatnie zmieniona ta kamera z bolidu. Przedtem była praktycznie idealnie na środku, teraz jest leciutko przesunięta w lewo i ta kamera przesunięta w lewo jest bardziej wierna temu, co oglądamy w Formule jeden, ale powiedzmy sobie szczerze, ja wolałem tę poprzednią wersję.
We got a penalty. We got a penalty.
Oczywiście tutaj jadę zupełnie nie tak, jakbym chciał, ale też to nie jest moim celem. No i też w poprzednim filmie nie pokazałem innych kamer. To jest kamera z kasku, która widzimy od razu utrudnia nam prowadzenie.
We got a penalty.
Ona sprawia, że czujemy się tak jak w prawdziwym bolidzie, jest wręcz realistyczna. Jest kolejna kamera, która powiększa nam pole widzenia, ale nie jestem zbyt do niej przekonany. Jest taka kamera być może najbardziej w tej chwili optymalna, która pokazuje nam bardzo dużo. W sumie jest troszkę podobna do tej nowej kamery, do tego nowego ujęcia zastosowanego w Formule jeden, które również jest takie bardziej dynamiczne. I mamy kamerę z nosa pojazdu, o wiele szybszą, ale no cóż, ta kamera niezbyt daje nam pojęcie co do tego, gdzie właściwie się znajdujemy, na co możemy sobie pozwolić. Jest jeszcze kamera z zabolidu, której oczywiście używamy chyba najrzadziej w tego typu grach. I kamera jeszcze jedna z kasku, która jest nawet bardziej realistyczna niż ta poprzednia. Tutaj widzimy wręcz wizjer te, tego kasku naszego kierowcy i wszystkie dane na kierownicy. To jest bardzo dobrze zrobione. I kolejna kamera z zabolidu, tym razem dużo, dużo bliższa. Ale ja jednak zostaję przy tej klasycznej.
The front wing is broken. Box, box, box now.
Być może w przyszłości będę eksperymentował. I widzimy też ekran pauzy. Po wywołaniu ekranu pauzy pokazuje się odliczanie, które pozwala nam się przygotować do wznowienia wyścigu. To też jest nowość w wersji dwa tysiące dwudziestego piątego. Przy okazji poprzedniej recenzji nie pokazywałem jeszcze trybu telewizyjnego. Jest to tryb, który mają jak na razie tylko i wyłącznie gry Monoposto oraz Formula Car Race, co wyróżnia je na tle pozostałych produkcji. Pojedziemy teraz z Fernando Alonso i wybierzemy również któryś z nowych torów. Może wybierzmy sobie Turcję.
I tutaj, aby przejść do transmisji telewizyjnej, klikamy telewizorek obok kamery. Gra pyta nas, czy na pewno zatwierdzić ten tryb telewizyjny i oglądać wyścig jako widz. My to oczywiście zatwierdzamy, klikamy tak i widzimy, jak w transmisji telewizyjnej zupełnie inną kamerę. Możemy śledzić takie mistrzostwa i dowolnie przełączać się pomiędzy kierowcami. Domyślnie gra pokazuje nam przebieg wyścigu z tej kamery takiej jak najbardziej ogólnej, ale w dowolnym momencie możemy na przykład teraz skupić się na Gabrielu Bortoleto, który jest bardzo wysoko, po chwili przeskoczyć do Roberta Kubicy. Doohan właśnie otrzymał karę za spowodowanie kolizji, a zatem szybko przełączamy się do Jacka Doohana. Przy odpowiednim szczęściu będzie to również kamera z onboardu, tak jak teraz jedziemy, a przynajmniej jechaliśmy przez chwilę z Carlosem Sainzem. Jeśli wybierzemy któregokolwiek z kierowców, kamera będzie cały czas przyklejona do niego. Możemy w ten sposób przejechać cały wyścig i mimo że wybraliśmy Fernando Alonso na początku, to możemy dowolnie przełączać się między kierowcami. Niestety nie możemy zmieniać kamery. Ona zmienia się samoistnie. Ta opcja była już dostępna w wersji dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale nie dość, że zapomniałem o niej wspomnieć, to nie była ona jeszcze aż tak dopracowana. Między innymi wybierając któregokolwiek z kierowców, musieliśmy liczyć się z tym, że za moment kamera przeskoczy na kogoś innego. Monoposto dwa tysiące dwadzieścia pięć to zatem ewolucja, nie rewolucja i bardzo dobrze. Gra ma swój unikalny charakter. Jej tory nie są wiernym odwzorowaniem tego, co widzimy w rzeczywistości, ale doskonale da się rozpoznać poszczególne obiekty. Brakuje być może jeszcze kilku rozwiązań. Nie mamy czerwonych flag, nie mamy okrążenia formującego czy kwalifikacji podzielonych na trzy segmenty. Są to jednak rzeczy, które Marco Pesce potrafi dopracować i jeżeli oczywiście jest to zgodne z jego zamysłem, prędzej czy później te rzeczy pojawią się w grze Monoposto. Być może również doczekamy się pełnoprawnego trybu kariery, który jak na razie nie jest dostępny, mamy tylko możliwość rozgrywania mistrzostw.
Dla tych, którzy aktualizowali grę z wersji dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwudziestej piątej, trzeba też liczyć się z niewielkimi zmianami ustawień, ponieważ autor przeprogramował na przykład zużycie opon czy sztuczną inteligencję. Natomiast uważam nadal niezmiennie, że jest to najlepsza, najbardziej kompletna gra na arenie gier mobilnych, jeśli chodzi o F jeden i nie zmienię tego zdania. Na moim kanale będzie można w dalszym ciągu oglądać drugą część sezonu i zobaczyć, czy Robert Kubica zdobędzie upragnione mistrzostwo w Ferrari. No i to tylko pokazuje, jak ta gra potrafi zapewniać emocje. W tej chwili żadna z nich nie ma chyba aż tak dobrej zawartości jak Monoposto, ale oczywiście tutaj trzeba się troszkę namęczyć z ustawieniami i przyzwyczaić do modelu jazdy. Kiedy to opanujemy, będzie to naprawdę wielka przyjemność z gry i niesamowita rozrywka. A zatem dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne transmisje z Monoposto oraz inne materiały na tym kanale, w których będę opowiadał o konkurentach Monoposto, a w przyszłości zobaczymy również mistrzostwa z innych gier. Dziękuję za uwagę.